Gościem Radia Katowice jest Jan Olbrycht, poseł do Parlamentu Europejskiego czterech kadencji, były burmistrz Cieszyna, a także między innymi były marszałek województwa śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Warto dodać, że od teraz również laureat wyróżnienia Ambasador Śląska w ramach Nagrody imienia Kazimierza Kutza. Ambasador Śląska, co to, co to dla pana posła oznacza?
To oczywiście jest e, pewien symbol, e, symbol tego, że środowisko na Śląsku, środowisko ludzi kultury, nauki uznało, że jest tą osobą, którą mogą traktować mieszkańcy Śląska, reprezentowani właśnie przez tych ludzi, jako swojego przedstawiciela na zewnątrz. I to jest wtedy, w tej sytuacji jest to wyróżnienie takie bardzo poważne, bo najtrudniej jest dostawać wyróżnienia we własnym gronie, w własnym środowisku. Nikt nie jest prorokiem w własnym kraju. Natomiast jeżeli się dostaje nagrodę właśnie, która pokazuje, że ktoś dostrzega pracę, czy docenia pracę, to zawsze jest ogromna przyjemność.
W ramach laureatów Nagrody imienia Kazimierza Kutza są przede wszystkim ludzie ze środowisk kulturalnych. No i właśnie tutaj pytanie, jak to jest ze śląską kulturą? Czy ona się rozwija pana zdaniem?
Śląska kultura była zawsze jedna z, jedną z najsilniejszych w kraju. Jeżeli popatrzylibyśmy na poszczególne dziedziny sztuki, bo to przecież z jednej strony właśnie Teatr Śląski, przez którego, przez który przewinęli się wielcy artyści polscy, począwszy od Gustawa Holoubka i tak dalej. I to jest taki teatr, który z jednej strony jest bardzo na dobrym poziomie, jak i również bardzo aktualny w podejmowanych działaniach i zresztą w różnego typu inscenizacjach. To jest jedno. Po drugie, no, muzyka na najwyższym poziomie. Tutaj, jeżeli byśmy popatrzyli na wielkie nazwiska pochodzące ze Śląska, to Akademia Muzyczna w, w Katowicach wypuściła rzeczywiście ogromną ilość takich, no, takich gwiazd światowych. Także i to w dalszym ciągu jest utrzymywane. Proszę zwrócić uwagę, że NOSPR jest jedną z najlepszych sal, jeżeli chodzi o akustykę na świecie i przyciąga fanów czy melomanów z całej Polski i zagranicy. Jeżeli ktoś się interesuje sztuką, to dobrze wie, że Akademia Sztuk Pięknych jest jedną z lepszych w Polsce. W związku z czym to jest również kwestia artystów, plastyków. No już nie mówiąc o wielkich takich postaciach i nazwiskach, jeżeli chodzi o architekturę, to także są ludzie, którzy znani są w całej Polsce. W związku z czym tu nie mamy się czego wstydzić. Uważam, że Śląsk to jest z jednej strony ciężki przemysł, wielkie doświadczenia, trudne, bardzo skomplikowane, ogromna ilość wykształconych inżynierów, a równocześnie, być może dlatego, być może dlatego, bo ktoś zawsze mówił, ja pamiętam, jak byłem na studiach, że najbardziej zainteresowani kulturą są właśnie nie ludzie na uniwersytetach, ale właśnie na politechnikach.
Zupełnie inna strona.
Coś takiego jest, że jest takie, taka, taka potrzeba w tym środowisku wysokiej kultury. Także myślę, że to jest dla Śląska ogromnie ważne.
Panie pośle, było o kulturze, to teraz będzie o polityce. Lada moment, pierwszego maja. To już będzie dwadzieścia lat, od kiedy Polska jest pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. Pytam pana posła jako osobę, która jest w Parlamencie Europejskim od samego początku. Czy to był dobry czas dla Polski? Czy to był dobry czas dla województwa śląskiego?
Różnie bywało. Znaczy początki były takie, że przyjmowani byliśmy z ogromnym entuzjazmem. Mam na myśli nie tylko my jako posłowie, tylko w ogóle Polska. Polska w Unii Europejskiej kojarzyła się z takim pozytywnym doświadczeniem, z solidarnością, z taką świeżością, z takim nowym spojrzeniem w ogóle na demokrację. To tak nas przyjmowano i takie były wobec nas oczekiwania, że będziemy takim nowym powiewem de- demokracji w Europie Zachodniej. I tak było przez kilka lat rzeczywiście. Byliśmy absolutnie w czołówce i, i to były czasy między innymi wtedy, kiedy Jerzy Buzek został przewodniczącym parlamentu, nieprzypadkowo Donald Tusk szefem Rady Europejskiej. To symboliczne przykłady tego, jak środowiska były dostrzegane. Potem było gorzej przez osiem lat. Muszę powiedzieć, że bardzo zaniedbano tę, tę stanowisko, znaczy się w ogóle pozycję Polski w imię interesu narodowego, co jest pewnym, pewnym zaprzeczeniem. No ale wydaje mi się, że generalnie nastawienie do Polski w dalszym ciągu jest pozytywne, tym bardziej, że dzisiaj dostrzega się, że Polska wróciła na, na taki główny nurt europejski. Wcale nie jest jakoś bezkrytycznie w stosunku do Europy, Unii Europejskiej, tylko jako poważny, zdecydowany gracz, który będzie brał udział w rozwoju Europy. Także odpowiedź właśnie jest taka, dwadzieścia lat to z jednej strony dla nas ogromne doświadczenie, ale proszę patrzeć na normalnych mieszkańców. Dla te dwadzieścia lat to są właśnie kwestie takie jak chociażby Schengen, że można przejeżdżać bez, bez kontroli. Młodzi ludzie nie pamiętają w ogóle granic. To są zupełnie inne warunki pracy, mieszkania. To inna rzeczywistość. Te dwadzieścia lat to zupełnie inny świat, ale to jest inny świat dla mnie, bo ja pamiętam świat wcześniej. Jeżeli ktoś ma dzisiaj dwadzieścia lat, to jest dla niego po prostu normalny świat.
Panie pośle, było o tym, co wcześniej. Teraz może spójrzmy troszeczkę w przyszłość. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ukraina złożyła wniosek akcesyjny do Unii Europejskiej. Tutaj procedury trwają. Jaka powinna być Unia Europejska w kolejnych latach? Jakie wyzwania ją czekają?
Unia Europejska, jeżeli przyjmie nowych członków, a to się może zdarzyć w perspektywie siedmiu, ośmiu, dziesięciu lat, będzie zupełnie inna. Ona była zupełnie inna, jak miała sześć państw, inna, jak miała dwanaście, piętnaście. Jest zupełnie inna z nami, którzy przyszliśmy ze świata, z Europy Środkowo-Wschodniej i to będzie zupełnie inna Unia wtedy, kiedy przyjmie jeszcze Ukrainę, na przykład Mołdawię czy Bałkany Zachodnie. To, to, to jest tak zwana Ukraina, Europa trzydzieści plus.
Ona musi się wewnętrznie zmienić, ona musi inaczej być zorganizowana, musi mieć inny system podejmowania decyzji. Natomiast wydaje się, że dzisiaj kluczową kwestią i dzisiaj, i jutro będzie sprawa bezpieczeństwa. W związku z czym przyjmowanie nowych państw to nie jest tylko przyjmowanie bogatych, żeby na tym zarobić, tylko to jest przyjmowanie ewidentnie słabszych po to, żeby tworzyć bardzo zintegrowaną całość, która będzie po prostu bezpieczniejsza, bezpieczniejsza dla poszczególnych państw i dla mieszkańców tych wszystkich państw.
Czerwiec tego roku to są kolejne eurowybory. Czy pan poseł kandyduje?
Nie, nie, nie kandyduję, zostawiam miejsce następnym, młodszym ode mnie. Ja już w polityce jestem, licząc osiem lat burmistrzowania, cztery lata marszałkowania i dwadzieścia lat w parlamencie, to jest jak, jako żywo trzydzieści dwa lata w aktywnej polityce, plus wykładanie na uczelni. Wydaje mi się, że to jest taki czas, który dobrze wykorzystałem i jest to moment, w którym trzeba zrobić miejsce innym. I taką decyzję podjąłem, w związku z czym nie, nie staram się w partii, bo to w partii się trzeba starać, o to, żeby mnie wystawiło w następnych wyborach. Będzie oczywiście trochę żal, bo to jest fascynująca praca, bardzo ciekawa, bardzo interesująca, ale myślę, że moja wiedza się jeszcze może przydać w innych okolicznościach.
I trochę więcej spokoju chyba teraz będzie. Pytanie, jakie plany na przyszłość?
Nie mam żadnych konkretnych planów, jakiegoś planu B. Ja nie jestem w tym wieku, żeby, żeby rozpoczynać jakiś inny kierunek mojej kariery. Nie będę już na pierwszej linii polityki, ale na pewno będę doradzał, będę w takich działaniach eksperckich, na pewno bardzo edukacyjnych, bo to mnie bardzo ciekawi. Edukacja w Europie jest dzisiaj kwestią absolutnie kluczową. Także wydaje mi się, że zostanę w działalności publicznej tak długo, jak się da i zobaczymy, jak, jak będzie dalej. Natomiast żadnego konkretnego planu nie mam.
Jan Olbrycht, jeszcze europoseł, był gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Radio Katowice.